No siemanko, witam wszystkich serdecznie, Kulfon z tej strony, na kanale Pikający Mop. Sorry, założę sobie okulary, żeby mnie nie wyglądał jak po przepiciu strasznym. Nagrywam <laughs> odcinek tuż po zakończeniu tego poprzedniego. Troszkę może być inaczej z jakością. <laughs> Z tego względu, że nagrywam teraz telefonem. Nagrywam telefonem, nie wiem, na ile mi telefon pozwoli nagrywanie, gdyż w mojej SJ baterie zdechły. Mam niby 3, ale jakieś słabe strasznie. Także nie wiem, jak to będzie z dźwiękiem z tego telefonu, nie wiem, jak będzie z wideo, jak kąty i w ogóle, no nie wiem. Kurczę, mogę sobie wziąć selfie kija, byłoby mi lepiej. Nie pomyślałem o tym. <laughs> W każdym razie. No, zdechły mi bateria, także będę nagrywał teraz z telefonu. Może będzie lepsza jakość nawet, to może zacznę faktycznie z telefonu bardziej nagrywać i będzie mi się to będzie się to lepiej oglądało, będzie lepszy dźwięk i w ogóle. Ogólnie myślę, że nad jakimś dyktafonem może do dźwięku. Zobaczymy. Póki co nie widzę nic. Aha, bo okulary założyłem. Zapomniałem, że mam okulary polaryzacyjne, sobie dlaczego ja nic nie widzę. Tak, póki co przede mną ciąg dalszy tej łąki. Przeszedłem potąd, gdzieś mniej więcej tą linię. <laughs> Zostało jeszcze wciul więcej. Idę. Godzina nie wiadomo która, bo się odbija. No weź się wyostrz. No nie wyostrzy się mi na zegarku. No, 13:07. Idę szukać. Może mi wody nie braknie. Najwyżej sobie pójdę do domu, bo tak, jakby ktoś się jeszcze nie szczaił, to jest zaraz koło mojego domu te łąki. Dlatego sobie tak szukam na luziku. Nie mam żadnego plecaka, ani nic, tylko nerkę. W sensie saszetkę, nie? <laughs> No, dobra, to nie pitolę więcej i idę jeszcze zrobię te dwa paski. Myślę, że coś jeszcze się uda wygrzebać więcej ciekawego. Także tak, dość mojego pitu pitu, idę szukać. Pierwsze pitu pitu. Już widzę, że w tych okularach to ja sobie później ponagrywam, bo niewiele w nich widzę, ale nic. Tu coś robi pitu pitu, więc to trzeba zrobić grzebu grzebu i kopu kopu i coś szukniemy.
Coś tu pita. Coś tu pita. Więc marchewka. O. Mhm. Czyli jakiś złom, tak? No może to. Heh. Serio. Takie coś. Takie małe coś mi zrobiło pitu pitu. No ewidentnie, bo tu nic więcej nie pita. No zdarza się, no. <laughs> Okazało się, że to nie była jedna rzecz, która robiła tutaj pitu pitu. Bo również pitu pitu robiło takie coś. Nie wiem, co to jest. Jakiś... To wygląda jak jakiś drut. Ale takie to jest... No kurczę, nie wiem. Bo tu nie ma raczej jakiejś dziurki. Żeby to była jakaś łuska. Dziwne. No ale no cóż. Jest i takie pitu pitu. Całkiem tutaj przyjemne pitu jest. Podoba mi się to. Są raz jak na jakąś blaszkę aluminiową. <laughs> Których tu nie brakuje. Także grzebiemy. No fajnie. Podobywuje się mnie to. Mrówką podejrzewam średnio. Bo im trochę chałupę rozpieprzyłem, takim, żebym sobie włączył to pinpointera. Sorry, jak nie trafiam tym telefonem, ale wełszy kąt. Cicho, łopaty mi nie łap. Sorry, że nie trafiam tym telefonem, ale no tak wiecie, niestety. Gdzie ten grzyb? No, o! Ej, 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 mam, mam, to mam, to mam, to mam, to mam, mrówki, zostaw mi to. <laughs> No. Pierwsza łuska. Pierwsza łuska na tej łące. Mosin prawdopodobnie. Sądząc po kształcie, chociaż? Kurczę, no. No nic, ja wyczyszczę to wam tutaj zdjęcie wyczyszczonego wstawię. Już widzę plus telefonu. Choć nie wiem, jak będzie z dźwiękiem u niego. Ja trochę się tego dźwięku boję, ale ja mogę przesunąć i mocno wyostrzy wam to, nie? No lepiej niż na SJC. Z tym, że mam trudniej trafić <laughs> w kadr. Ale cóż, no jest łuseczka, także ja ją wyczyszczę i to zdjęcie będziecie mieć. Tak w ogóle takie życie tego helikoptera z poprzedniego odcinka, nie? On gdzieś tam non stop lata. Nie wiem, o co się rozchodzi, czy oni czegoś poszukują, czy coś, ale non stop, słuchajcie, jak nie tutaj, to zaraz leci gdzieś tutaj, tu zawija, wraca, gdzieś tam teraz poleciał dalej. Nie wiem, o co tu kaman. Czy to jakieś służby są tym pomarańczowym helikopterem? Szukają czegoś, kogoś? Nie mam pojęcia. Jest jakiś fajny sygnał. Dość głębokawo, ale te 60 parę. No ciekawie. Ciekawie. I w ogóle sorry, jeśli widać palucha w kadrze. Ale niestety telefon do nagrywania <laughs> lewą ręką jest niewygodny, bo to zaraz jest. Są kamery. <laughs> Dobra, grzebie. Kopnięte. Trochę świruje, ale to nic. Grunt, że kopnięte. Grunt, że kopnięte. Marchewka pointer. Czemu to nie jest piasek? O. No to ciekawe takie. No jakieś takie kurde dziwne wzorki. No. To jest ciekawe znalezisko. Tak. Wyczyszczę, to macie zdjęcie. Może coś będzie wtedy więcej widać. Kawałek dalej jakiś wysoki sygnał. I jakiś taki nit chyba. Tak to wygląda raczej jakiś nit. Przy czym prawdopodobnie jakiś mosiądz albo coś takiego, dość wysoki sygnał. Ogólnie nie żelastwo, więc tak, jakiś kolorek.
Coś tu znowu piszczy. Ale się dzisiaj nie mogę zbyt daleko ruszyć. Także ja tu muszę grzebnąć. Ale słuchajcie, <laughs> może mogą być zakłócenia z racji pana traktora tam. <laughs> Tak, bo przyjechali pracować tutaj to siano, które jeszcze zostało. Nawet mam podejrzenie, że osobą, która to będzie robiła, jest mój brat Boszu. Także pozdrawiamy Bosza. Dobra, a ja to tutaj to grzebię tutaj. Bardzo ładnie, 20 parę. Podoba się mi ten dźwięk, bo jest dość stabilny. Ja może sobie włączę najpierw. Kolejna łuska. Lubię stabilne sygnały. <laughs> Chociaż to już chyba coś z bardziej nowoczesnych mi to wygląda. Ale nie znam się na łuskach, więc <laughs> żarcik strzelam. <laughs> Ale myślę, że jak wyczyszczę, może się uda zidentyfikować, co to jest za sprzęt. Jeśli nie, to może wy sobie z tym poradzicie. Powiem wam tak, jakiś ten pas wyjątkowo obfity w materiały kopne jest, bo co rusz, to coś się pojawia. Także, no cóż, grzebie, nie? No biło na kolor nie bez powodu w sumie, no. Kabelek amelininowy jest kolorowy. Wiecie, tego nie pomaluję, ale jest. Patrzcie na to. Odsuń się łopatka. Tu niby żelazo, a nagle takie coś. Ale nadal jest potem żelazo. Także mam mieszane uczucia co do tego, co to może być. Ale no, to muszę kopnąć. Prawdopodobnie jakiś złom, ale no tak dziwny, że ja to muszę grzebnąć niestety. No, tym razem się nie myliłem. Kawałek złomu jakiegoś. Bardzo możliwe, że to jest jakiś nóż od kosiarki rotacyjnej. Albo coś takiego. A tam już robi hum, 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 hum. Hum, hum, wyostrz tutaj. Tu mi wyostrz, na telefonie. Nie tyle mojego palucha. No nie wyostrzy.
No nic, w każdym razie tam robi chrum, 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 chrum. <laughs> I pożera siano, wypluwając kostki. Nie wiem, dlaczego mi to ostrzyć nie chce w tamtym miejscu, teraz nieważne. No, dobra, także to wam będzie zakłócało teraz, a ja grzebię dalej. 17, 18, w porywach do 19, czyli materiał kopny. Tak. Wyjątkowo kopny materiał. Jakieś opakowanie po jakiejś tabletce czy czymś takim. I kolejny dołek. Ładnie pikający. Ej, bez kitu, guzik? Nie, co to jest? Wait. Chwilę, ja sobie muszę rękę zmienić na prawą. Guzior. Będzie mocno zniszczony. Strasznie zniszczony guzior. Ale guziczek. No wyczyszczę się. No, wiele się nie wyczyści w tym momencie, ale podczyszczę go. Zobaczymy, co to za guzior. Czy coś warty guzior? Czy niewiele warty guzior? Ale jest guzior. Jak ktoś ogarnia temat, to powiedzcie mi, czy Simplex reaguje na mrówki? <laughs> Kolejne mrowisko, które chce być rozkopane. Dobra. Ja chyba rozumiem te mrówki. One się skubane zbroją. <laughs> Kolejna łuska, podobna jak przedtem. Podobna jak przedtem, tylko że mniej zniszczona dużo. <laughs> Także mrówki się kurczę zbroją. Uważajcie, z mrówkami, słuchajcie, nie ma co zadzierać, bo to przyjdzie, was odstrzeli. I to już nie ma to tamto, nie? O, a propos. Gdzieś ty poszła? Chodź tu, mrówa. O, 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 o. Już, idzie mi to od razu. Ja zapierniczę, jak ona szybka. Ładne 73, 2. Mi się to podoba, taki sygnał. Ja lubię takie. To zawsze może być jakiś kapsel, jakaś folia <laughs> aluminiowa. Ale mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj będzie. Taka dziura. O, tyle ziemi. I to wszystko po to, żeby wykopać taką kuźwa blachę. <laughs> No to potrafi troszkę zdemotywować. No ale jeszcze mi trochę zostało do kopania dzisiaj. Jeszcze muszę przejść 1/5 jednego paska około. Także no, jeszcze się trochę pomęczę z takimi cholerstwami. Ale blachudry kawu. Chyba że to jest coś od czegoś, ale to nie sądzę. No, dla mnie to jest kawałek złomu, chociaż tak głęboko był dziwny, że tak głęboko. No ale co zrobić? Całkiem ładny sygnał. Dość taki w miarę stabilny. Więc myślę, że trzeba kopnąć, ale szczerze nie mam już sił, ale kopnę. Ma się ktoś ochotę ogolić? Krem do golenia Pollena. <laughs> Pauza w cieniu. A właściwie taka chyba dłuższa pauza. Jest godzina 14:30. Myślę, że te półtorej godzinki szybkiego tempa dość wystarczy na dzisiaj. Ja mam dość. Skończyło mi się jakiekolwiek picie. Jednak pół litra na... W sensie pół litra wody. <laughs> Nic innego. Na... Zacząłem coś przed 12 chyba było. Po 11 nawet. Więc to jest ile? 3 godziny? 3,5 godziny szukania. No to jest stanowczo za mało, szczególnie w takim upale. Teraz to się zaczynają chmurki wychodzi lekko, ale chyba już po mnie widać, że jestem cały mokry. I padam. I padam. Także ja na dzisiaj sobie odpuszczam. Idę sobie w końcu <laughs> jakieś śniadanie zjeść, bo jakoś wyszło tak, że nie zjadłem śniadania jeszcze dzisiaj. Idę coś się napić i to będzie na tyle. Także jeśli wam się podobało, to jakąś tam łapeczkę możecie walnąć, subika, ewentualnie takie rzeczy. A ja się z wami żegnam. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Aha, nie wiem, czy nie zasłoniłem teraz mikrofonu i nie wiem, czy mi w ogóle było słychać. Fuken! No telefonem to ja nie umiem nagrywać, koniecznie sobie muszę selfie kija zaopatrzyć i będzie wtedy lepiej. No, także nie wiem, ile było tam słychać. Ja wam dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie, pa pa.